Siemano widzowie, z tej strony ja, Chomiczny, i dzisiaj jesteśmy w Robloxie Car Driving Simulator. Jak widzicie, sobie będę nabijał na autko nowe. No i będziemy robić tak, że sobie po prostu prawdziwe życie jeżdżę autem.
O siema, Aaron.
O siema, o właśnie zapomniałem powiedzieć, jest koło mnie mój kolega, Stoleczny MC, wbijajcie na jego kanał. Link będzie w opisie.
Ej, no widziałeś, jak ty auto kupił?
No. No. Ej, dawaj zrobimy dla widzów wyścig, dawaj. To chodźcie No.
Tylko czekaj, pojechać.
Słuchajcie widzowie, jeżeli film wam się spodoba, chociaż nie wiem, bo to będzie tylko mały wyścig w Robloxie, to chociaż jeżeli film wam się spodoba, dajcie chociaż lajka i suba, ale wolałbym, żebyście dali suba zamiast like, ale like też może być. Sąsiad, chodź.
Czekaj.
No to my się będziemy ścigać i możecie obstawiać teraz, jeżeli włączę komentarze, a jak nie włączę, to trudno, a jak włączę komentarze, napiszcie, kto wygra, ja czy Stoleczny.
Jezu.
Jak myślicie?
Gdzie tu jesteś?
Stoję tu.
Gdzie?
Tu.
A tu.
Dobrze widzowie.
Czekaj.
Więc jeżeli film wam się spodoba, to wiecie, like, sub, link, nazwa od Stolecznego będzie w opisie. Ścigamy się do tego znaku do miasta. 3, 4. I przy okazji sobie widzowie do was pogadam, jak ja się z nim ścigam. Słuchajcie, w ogóle jak wam minął dzień? Możecie... W sumie nie musicie pisać, możecie tak po prostu, ja pomyślę. Wiem, pewnie to jest dla was nudne, tak będziecie patrzeć, że jedziemy, ale wiecie, muszę coś nagrywać, bo po prostu się nudzę i trzeba nagrywać filmy na YouTube'a. Jeżeli komentarze będą włączone, a zobaczę jakiś fajny komentarz, wejdę na jego kanał i mu zasubskrybuję go i jego filmy skomentuję. A ja właśnie się wyrąbałem, Stoleczny. O, mam widzowie na nowe auto w ogóle. Na Audi cenową. Powiedzcie, czy wy macie Robloxy.
Czekaj, ja sobie też wezmę.
Powiedzcie, czy macie Robloxa. Napiszcie, albo po prostu jakoś się domyślę. Jeżeli tak, to może to piszcie mi swoje nazwy. A ty byś poczekał, Stoleczny.
Słuchajcie widzowie, ten film będzie krótki, bo to tylko po prostu wyścig. Ale jakiś film będzie. Stoleczny, gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Jak za mną? A, faktycznie. Słuchajcie widzowie. Mam do was teraz takie pytanie. Nie musicie pisać w komentarzu, ale możecie pomyśleć. Stoleczny, ty jesteś dziwny. Jak myślicie? Powiedzcie, co jest lepsze? Tak teraz przy sobie. Co jest lepsze? Audi czy BMW? Jak myślicie? Jak ty, Stoleczny, mówisz? Bo dla mnie Audi dla mnie.
Lubię BMW. Ja lubię BMW, ale bardziej mi przychodzi do aut, bo jest mocne przyspieszenie.
No. Słuchajcie widzowie, nie wiem, czy ten film jeżeli widzicie ten film, to znaczy, że wrzuciłem. Jeżeli nie wrzucę, to po prostu mi się nie chciało, bo dla mnie ten film jest nudny. A jeżeli teraz go widzicie, to znaczy, że się Stoleczny mi kazał wrzucić, no bo żeby coś było dla kontentu. Teraz wam pokażę, jak zrobić, żeby przyjechać przez barierki, wjechać w nich całej siły. Widzicie, to jest taktyka. Wiem, widzowie, głupi content, ale nie mam co robić ze swoim życiem.
Nie wiem.
A, i żeby było, kamerki nigdy nie będzie, kamerki nigdy nie będzie, bo nie będę nagrywał z kamerką.
Za rok albo za dwa, albo za
No, <laughs> jak się kanał rozwinie, to wtedy pomyślę. Jak coś, Stoleczny się ścigamy jedynie pod górkę. Wiesz, którą górkę.
trzy. Tam na trasę wyścigu.
Tam, gdzie nie umiemy wyjechać. Nie umieliśmy.
Ja tam umiem jechać.
Dobra. Słuchajcie widzowie, jeżeli wygram ze Stolecznym, dajecie mi subskrypcję. Jeżeli przegram, dajecie mi lajka. Jeżeli dobijecie 10 lajków albo i 5 znowu, jak w poprzednim odcinku zrobiłem na informacyjnym odcinku, to nagram wam Bedwarsy ze Stolecznym.
Ja
Bo ja uczę Stolecznego grać w Bedwarsy, bo on nie ogarnia. Stoleczny, ile grasz w Bedwars?
ja wiem, bo nie umiem grać. O,
Znaczy umie grać, tylko po prostu nie tak jak ja. I w ogóle czy wygracie w Bedwarsy. I w ogóle Stoleczny, jak ktoś wyjedzie pod górkę, wygrywa, więc już wygrałem.
a, to które? To ja już
Znaczy nie, do toru wyścigowego. Jak widzowie znacie tą grę, to akurat wam pokazuję. Nie znacie, znacie tą grę, a nie wiecie, jak jechać na tor wyścigowy, to teraz widzieliście całą drogę. A ja właśnie wygrywam ze Stolecznym wyścig, czyli pamiętajcie, jak wygram ze Stolecznym subskrypcja, jak przegram, to like.
nie wygrywam. A to jest
Ale chyba zostawicie mi subskrypcję, bo wygram ze Stolecznym.
I w ogóle powiedzcie, jaki macie... I powiedzcie w ogóle, czy fajny skin, czy mam go zmienić. O kurde, ale bokiem jadę.
O Boże, ja się kurwa.
W ogóle Stoleczny, wrzucić ten film, czy nie wrzucać go? No jeszcze raz, wiem widzowie, że się powtarzam, ale powtórzę jeszcze raz. Jeżeli widzicie ten film, to znaczy, że go wrzuciłem. A jak go nie zobaczycie, no to go nagrałem na kiedy indziej. Więc ja już dojechałem do końca, więc wygrałem, więc widzowie.
No ale panie, to kurna nie skręca ty moje. O Boże.
Dobra widzowie, taka była umowa. Wy zostawiacie subskrypcję, bo wygrałem. Stoleczny jeszcze jedzie, o dojechał, więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, Stoleczny, chodź się pożegnasz.
Czekaj, czekaj, jeszcze coś. Jeszcze coś dla...
No Stoleczny coś wam dopowie, no, mów.
Jeszcze wbijajcie na TikToka.
A właśnie, zapomniałem. Wbijajcie na mojego TikToka, będzie też w opisie i na Stolecznego TikToka, bo dobijamy 3000, a u Stolecznego 2000, więc dziękuję, miłego dnia, trzymajcie się i cześć!